Cześć, z tej strony Grzesiek Karaś. Witam ponownie na kanale P C Formatu. Do tej pory zajmowaliśmy się tutaj unboxingami. Tym razem chciałbym Wam dość szczegółowo opowiedzieć o pewnym sprzęcie. Razer Huntsman V dwa Analog. To nowa klawiatura marki Razer, następca modelu Huntsman Elite, czyli tak naprawdę no, kolejny flagowiec Razera. Klawiatura kosztuje około tysiąc dwieście złotych. W tym wypadku jednak e, jej nabywca no, wie, za co płaci. Wiele razy już się tak zdarzało w historii marki, że prezentowała sprzęt z najwyższej półki naszpikowany nowościami. Nie inaczej jest tym razem. Jest to klawiatura, no jak można przypuszczać, patrząc na jej nazwę, analogowa. Razer po prostu wziął na warsztat swoje optyczne przełączniki, dorobił do nich wspomnianą warstwę analogową i całość zapakował w dość dla siebie klasyczny kadłubek. Klawiatura tradycyjnie w sumie już dla najdroższych modeli tej firmy składa się z dwóch części. Pierwsza to oczywiście główny moduł, czyli klawisze. Jak widać, jest to pełna klawiatura. Mamy blok główny, blok klawiszy funkcyjnych, blok numeryczny, kursory, przyciski funkcyjne. Całość uzupełnia zestaw klawiszy multimedialnych z pokrętłem. Bardzo wygodna rzecz, od paru lat jest już w zasadzie standardem, nie trzeba do tego rozwiązania nikogo przekonywać. Mamy również podkładkę pod nadgarstki, tudzież podstawkę. Miękka, wyłożona syntetyczną skórą, bardzo przyjemna w dotyku. Zapewne kojarzycie tego rodzaju podstawki z poprzednich modeli Razera. Tym razem jednak została ona uzupełniona o biegnący wzdłuż krawędzi pasek L E D. Widać tutaj również styki, które zasilają wspomniane podświetlenie. Za chwilę ją podłączymy, zobaczycie, jak to wygląda na żywo. A tymczasem wróćmy jeszcze do samej klawiatury. Jak widać, jest ona wyposażona w dwa przewody. Nie są niestety odpinane. Nie możemy również zmienić punktu wyprowadzenia kabli. Jest to oczywisty minus, ale w zamian dostajemy port U S B trzy zero w formie przelotki. Do tego właśnie służy ten kabel. Samą klawiaturę podłączamy drugim W, mamy tutaj wtyczkę U S B C, ale nie martwcie się, jeżeli ktoś takowego portu nie ma, w zestawie znajdziemy odpowiednią przelotkę. Kabel jest w oplocie, w zasadzie obydwa kable są w oplocie. Są dość sztywne, długie na około dwa metry. Nie będzie więc problemu z podłączeniem, nawet gdy skrzynia stoi na podłodze. Trzeba jednak trochę pokombinować, gdyż kabel nie jest zbyt ustawny. Oczywiście nieużywany kabel możemy sobie tutaj spiąć. Nie każdy przecież korzysta z przelotek U S B po lewej stronie takiego sprzętu. Aczkolwiek jest to wygodna opcja. Ja osobiście bardzo często podłączam tutaj słuchawki. Pod spodem znajdziemy nóżki, które pozwolą nam pochylić klawiaturę podczas pracy. Są one dwustopniowe. Kwestia gustu, które wybierzecie. Jest to wygodne rozwiązanie. Podstawki antypoślizgowe mają dość dużą powierzchnię, przez co sprzęt naprawdę stabilnie leży na biurku. Trzeba się naprawdę postarać, by taką klawiaturę przesunąć. No inna sprawa, że sprzęt jest również dość ciężki. Całość waży niecałe jeden przecinek dwa kilograma, co przekłada się dodatkowo na kwestię stabilności, o której przed chwilą mówiłem. Pod grzybkami znajdziemy wspomniane na początku przełączniki optoanalogowe. Oczywiście uzupełniają je diody L E D. Jak pracują, zobaczymy za chwilę. Klawiatura została podłączona. Popatrzmy zatem, jak wygląda z podświetleniem. Co prawda mamy tutaj mocne światła, więc nie za dobrze to widać, ale myślę, że coś na ten temat możemy poradzić. Jak widać, w oczy rzuca się podświetlenie brzegowe. Zarówno z prawej, jak i z lewej strony krawędzie zostały podświetlone. To samo dotyczy podkładki. Sama podkładka pod nadgarstki to aż osiemnaście stref podświetlenia, które możemy sobie konfigurować niezależnie od siebie. To samo zresztą tyczy się klawiszy. Jak widać, w tym obszarze podświetlenie jest dość wyraźne. Jest po prostu przytłumiane przez nakładki.
Jeśli chodzi o barwę, rodzaj efektów, jasność, mamy w zasadzie pełną dowolność. Do konfiguracji służy oprogramowanie Razer Synapse, które oczywiście zapewne większość z Was zna z innych produktów tej firmy. Po podłączeniu klawiatury do komputera i zainstalowaniu Synapsa, sprzęt zostanie automatycznie wykryty, przez, przeprowadzona zostanie również automatycznie aktualizacja firmware'u. No, dzieje się to w zasadzie za każdym razem, gdy wyciągamy nowy sprzęt z pudełka i rozpoczynamy wstępną konfigurację. Gdy już cały proces wstępnej konfiguracji zostanie zakończony, zyskujemy dostęp do panelu konfiguracji. Rozpocznijmy od rzeczonego podświetlenia. Główne okno składa się z trzech sekcji. Sekcja jasności, gdzie mamy suwak procentowy. No, przekłada się to oczywiście na intensywność samego podświetlenia. Poniżej mamy okno, gdzie możemy sobie skonfigurować samo podświetlenie w zależności od tego, czy ekran jest włączony, czy jest wyłączony, jak również czas przejścia w tryb uśpienia. Najważniejszym elementem sekcji Synapsa, gdzie konfigurujemy sobie podświetlenie, jest jednak część, gdzie możemy ustawić sobie wybrany przez nas efekt podświetlenia klawiatury. Zobaczmy, co tam jest. Tak naprawdę to dwa przyciski: Quick Effects oraz Advanced Effects. Pierwszy, no to przede wszystkim rozwijane menu, gdzie wybieramy sobie jeden z efektów, a następnie konfigurujemy na przykład kolor czy częstotliwość animacji danego efektu. Ciekawiej robi się, gdy wybierzemy sekcję zaawansowaną. Wówczas możemy przywołać Chroma Studio. To jest pewnego rodzaju plugin dla Synapsa, gdzie mamy dostęp do różnego rodzaju efektów. Efekty te możemy sobie układać w stos, one wówczas wzajemnie się przenikają. Mamy dostęp do konfiguracji poszczególnych klawiszy. No, możemy tutaj zrobić o wiele, wiele, wiele więcej niż w przypadku prostych, podstawowych efektów, które są już predefiniowane. Co ciekawe, w przypadku tej klawiatury możemy nawet skonfigurować podświetlenie brzegowe tejże klawiatury. I to zarówno jeżeli chodzi o blok główny, jak i rzeczoną podstawkę pod nadgarstki. Mamy tutaj dostęp do osiemnastu sekcji, które możemy sobie konfigurować niezależnie od siebie. Wystarczy taką sekcję wskazać A następnie na przykład zmienić kolor, częstotliwość, czy nawet zastosować konkretny efekt. No, możliwości tutaj są bardzo duże i tak naprawdę jeśli chodzi o podświetlenie, o iluminację, o właśnie te wszystkie efekty, które tutaj możemy sobie wprowadzić, by upiększyć nasze biurko, no, konkurencja jest naprawdę nieliczna. No, tutaj trzeba Razera po prostu pochwalić. Jak już wspomniałem na początku, za działanie klawiatury odpowiadają przełączniki optomechaniczne. Czyli są to tak naprawdę standardowe przełączniki optyczne, gdzie za odczytywanie reakcji odpowiada nie tyle przełącznik mechaniczny, co promień światła, który jest przesłaniany bądź odsłaniany przez element przełącznika. Ale do tego Razer dodał również warstwę analogową. Znaczy to tyle, że każdy z klawiszy w Huntsmanie V dwa Analog zachowuje się w bardzo podobny sposób, może zachowywać się w bardzo podobny sposób, jak no, na przykład gałka analoga w padzie. By tak się stało, musimy posłużyć się oprogramowaniem Razera. Najprościej zrobić to wybierając opcję Quick Remapping, gdzie po prostu klikając aktywujemy sobie funkcję dla klawiszy W S A D. W takim wypadku należy uruchomić grę, która jednocześnie obsługuje klawiaturę i kontroler. Jest to bardzo istotne, gdyż Razer dzięki opcji analogowych przełączników i możliwości oprogramowania Razer Synapse niejako wiąże w jednym urządzeniu funkcję klawiatury i na przykład kontrolera. Gra więc tak naprawdę musi jednocześnie widzieć te dwie klasy urządzeń, a my, korzystając z klawiatury, posługujemy się na przykład dla pozostałych klawiszy funkcjami typowymi dla klawiatury, czyli dajmy na to zmianą broni pod klawiszami numerycznymi, przeładowywaniem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Kiedy wspomniane na początku klawisze W S A D przenoszą sygnały wysyłane przez gracza w sposób analogowy. Innymi słowy, lekko wciśniemy klawisz, nasza postać truchcikiem ruszy do przodu. Dociśniemy ten klawisz do końca, nasza postać ruszy pełnym pędem. Jak już mówiłem, gra musi odczytywać i klawiaturę, i na przykład pada. Niektóre gry tego nie potrafią, więc no niestety w tym wypadku będziemy musieli się obejść smakiem. No ale popatrzmy, jak to wygląda w praktyce.
By przekonać się, jak funkcje analogowe klawiatury Razera wyglądają w praktyce, odpalimy pewną bardzo mało znaną grę o nazwie Fortnite. Być może kojarzycie, a jeżeli nie, nie przejmujcie się. Nikt o niej nie wie. Nasza postać na ogół porusza się, no, zero-jedynkowo, jeżeli korzystamy ze zwykłej klawiatury. Wciśnięcie klawisza powoduje, że no, biegnie przed siebie. W przypadku aktywowania funkcji analogowych, czyli tak naprawdę przełapowania klawiszy W S A D do funkcji joysticka, zyskujemy nowe możliwości. Lekkie naciśnięcie klawisza powoduje, że postać no, rusza truchtem do przodu. Jeżeli klawisz dociśniemy trochę bardziej, roz-, zaczyna się rozpędzać, a wciśnięcie do końca powoduje, że no, mamy do czynienia ze zwykłym sprintem. Oczywiście kursory boczne czy klawisze boczne działają tak samo. Lekkie wciśnięcie powoduje, że postać przemieszcza się powoli, dociśnięcie powoduje, że się rozpędza. Możemy tę akcję oczywiście mieszać. Dzięki temu możemy z większym wyczuciem poruszać się po mapie. Jest to pewnego rodzaju rozwiązanie hybrydowe. Tak naprawdę mamy klawiaturę z funkcją pada, z fun-, z funkcją joysticka. Czy jest to wygodne? No na pewno trzeba się do tego przyzwyczaić. Szczególnie w bardziej dynamicznych grach wciskanie klawiszy z wyczuciem no, może przychodzić trudno. Tam, gdzie liczy się akcja, graczami targają emocje, na ogół po prostu wciska się te klawisze do końca i nie myśli się o tym, co się dzieje dalej. Tutaj trzeba uważać, trzeba te klawisze muskać, do-, dociskać z wyczuciem, cały czas kontrolować to, co się dzieje na ekranie, zwracać uwagę na, na to, jak porusza się nasza postać. Po dwóch tygodniach z tą klawiaturą i próbach, e, grania w ten sposób muszę powiedzieć, że no trochę do niej przywykłem, przyznaję. Tym niemniej w dalszym ciągu nie mogę zwalczyć w sobie tego rozgraniczenia, jakie mi się przez lata zakodowało. Klawiatura, myszka i pad. Pad jako coś zupełnie innego. Pomysł Razera jest bez wątpienia ciekawy, w praktyce jednak trochę trudny do wykorzystania. Raz, że musimy mieć grę, która obsługuje jednocześnie kontroler i klawiaturę, co też nie jest normą tak naprawdę. Dwa, no, musimy powalczyć przede wszystkim ze sobą. Pytanie, jak bardzo Wam się chce takie coś robić, kiedy alternatywą jest skorzystanie ze zwykłej klawiatury i zwykłego pada. Pora wrócić do oprogramowania klawiatury. W zakładce Customize znajdziemy podgląd naszego sprzętu, gdzie możemy wskazać dowolny klawisz. Posłużmy się tutaj klawiszem Q. Naciskając go, zobaczymy po lewej stronie menu, w którym możemy rzeczonemu klawiszowi przypisać różnorakie funkcje. Są to między innymi opcje związane z kontrolerem i joystickiem. Zakładki te służą do szczegółowego skonfigurowania naszej klawiatury tak, by pełniła rolę kontrolera. Oczywiście bardzo szczegółowa konfiguracja jest tutaj dość czasochłonna, musimy się sporo naklikać, musimy się tutaj przebić przez różnego rodzaju głębiej zagrzebane opcje. Efekt jest taki, że możemy sobie no w zasadzie dowolny klawisz obłożyć w dowolny niemal sposób, e, imitując obłożenie pada na klawiaturze Razera. Ma również szereg innych opcji. Jedną z ciekawszych wydaje się regulacja punktu aktywacji każdego z przełączników. Służy do tego suwak. Mamy wartość minimalną wynoszącą półtora milimetra oraz wartość maksymalną wynoszącą trzy i sześć dziesiątych milimetra. W praktyce to bardzo proste. Ustawiamy suwak na jeden i pół milimetra, więc wystarczy, że tak naprawdę dociśniemy klawisz do połowy, reakcja zostanie odczytana przez komputer. Jeśli ten suwak powędruje maksymalnie w prawo, klawisz będziemy musieli wówczas docisnąć do końca. Pierwsza z wartości świetnie nadaje się do grania. No tutaj, bawiąc się w sieci, każdemu zależy siłą rzeczy na czasie reakcji. Jeżeli ustawimy punkt aktywacji na półtora milimetra, wówczas nasze wciśnięcie klawisza zostanie możliwie najszybciej zarejestrowane przez klawiaturę, a co za tym idzie, nasza akcja zostanie wykonana w grze. Z kolei jeżeli przesuniemy ten suwak maksymalnie na prawo, tak jak ja teraz robię, wówczas punkt aktywacji danego przełącznika przesunie się tak naprawdę na sam dół. Żeby dany klawisz aktywować, trzeba będzie docisnąć go do końca. Jest to opcja, która bardzo fajnie sprawia się, yy, sprawdza się przy pisaniu na klawiaturze. W ten sposób, no co prawda trzeba te klawisze jednak do końca dociskać, ale unikamy wielu pomyłek, które wynikają z, przy-, z przypadkowego rejestrowania akcji klawiszy. To jednak nie koniec. Jako że klawisze aktywowane są tak naprawdę w wybranym przez nas punkcie, ale klawiatura ma opcję analogową, czyli cały ruch klawisza jest tak naprawdę odczytywany przez klawiaturę, Razer dodał funkcję dość unikatową, mianowicie podwójną aktywację. Podwójne przypisanie klawiszy zrealizujemy oczywiście w sofcie Razer Synapse. Musimy wybrać Keyboard Function, dodać drugą funkcję, a następnie po prostu nacisnąć drugi klawisz i zapisać. Sprawdźmy, jak to wygląda w notatniku. Wciskając klawisz Q, pojawia się funkcja drugiego klawisza. Dociśnięty klawisz po prostu powtarza nam non-stop nasze drugie przypisanie. Jak już wspomniałem, może być to przydatne w grach. Docenią to być może, nie wiem, maniacy C S G O, fani Fortnite'a. Jest to tym ciekawsze, że dla obydwu tych przypisań możemy sobie ustawić niezależne odległości, w których te klawisze się aktywują, co tak naprawdę pozwoli nam bardziej precyzyjnie rozpoznać różnicę w skoku między tymi klawiszami. W ogniu akcji oczywiście korzystanie z tej funkcji ponownie może być trochę trudne, trzeba się do tego przyzwyczaić, tym niemniej no osobiście uważam, że tutaj gra jest warta świeczki, gdyż możemy sobie pewne rzeczy w bardzo prosty sposób zautomatyzować. No i jest to funkcja, do której też o wiele łatwiej się po prostu przyzwyczaić. Umieszczenie wszystkich tych funkcji, o których opowiedziałem przed chwilą, nie byłoby możliwe, gdyby nie zastosowanie liniowych przełączników. Jest to informacja dobra dla graczy, ale być może niekoniecznie do-, dobra dla ludzi, którzy bardzo dużo piszą na klawiaturze. Z doświadczenia wiem, że w tym przypadku być może lepiej sprawdza się klawiatura, która daje nam feedback, która klikiem na przykład bądź oporem pod palcami sygnalizuje, że trafiliśmy na punkt aktywacji. Jak się pisze? To już jest trochę kwestia gustu. Tym niemniej warto zaznaczyć, że Razer stworzył tym razem naprawdę głośną klawiaturę. A zresztą, posłuchajcie sami. Moim zdaniem ta klawiatura jest trochę głośniejsza niż konstrukcje, które do tej pory uważałem za głośne. Przyznam się Wam, że próbowałem na niej pisać, gdy w tym samym pomieszczeniu druga osoba spała. No nie da się. Jest to konstrukcja głośna, jest dość jednocześnie przyjemna, jeżeli chodzi o dźwięk. Nie ma tutaj takiego irytująco metalicznego pogłosu. Raczej ten dźwięk jest, jest taki bardziej pełny, co może się podobać, ale sprzęt hałasuje. Nie da się ukryć, że Razer tym razem stworzył klawiaturę nietuzinkową. Mamy tutaj szereg funkcji, które albo nie, w ogóle nie występują u konkurencji, albo są spotykane w modelach równie drogich, równie że tak naprawdę rzadko spotykanych w sklepach, bo trafiających do klientów z bardzo grubymi portfelami. I tak naprawdę o to wszystko się rozbija. Klawiatura kosztuje tysiąc dwieście złotych i wydanie takiej pokaźnej kwoty na coś, co tak naprawdę sobie klikamy gdzieś tam siedząc przy komputerze, dla niektórych może się wydawać po prostu fanaberią. Czy kupić? Szczerze mówiąc nie wiem. Nie jestem w stanie Wam z czystym sumieniem polecić tego sprzętu. Na to pytanie musicie sobie odpowiedzieć sami. Sami też musicie zdecydować, czy z tych dodatkowych funkcji będziecie korzystać. Jeśli nie, tańsze mechaniki sprawdzą się tak naprawdę równie dobrze. Nie można odmówić tej konstrukcji wygody. Podstawka pod nadgarstki jest naprawdę świetna. Podświetlenie jest efektowne, bardzo konfigurowalne i no, wygląda nieźle, choć klawisze mogłyby być troszeczkę jaśniejsze. Mamy dostęp do klawiszy multimedialnych, które w praktyce też sprawdzają się całkiem nieźle, szczególnie rolka. Ale powiedzmy sobie szczerze, te funkcje wszystkie znajdziecie w tańszych sprzętach. Ta klawiatura jest pewnego rodzaju majstersztykiem, jest pokazem możliwości technicznych Razera, które należy docenić. Ale czy należy je docenić portfelem? Decydujcie sami. Ja jestem Grzesiek Karaś. Dzięki, że byliście na naszym kanale. Zapraszamy do ponownych odwiedzin. Zostawcie suba, zostawcie komentarz, dajcie nam znać koniecznie, co myślicie o tej szalonej i piekielnie drogiej konstrukcji. Nie mogę się doczekać. Do zobaczenia, do następnego razu. Cześć!